Światowe Centrum Handlu, zlokalizowane na nowojorskim Manhattanie, kojarzy większość z nas. Za sprawą tragicznego zdarzenia, które miało miejsce 11 września 2001 roku. Ostatnio była 20-letnia rocznica zamachu na bliźniacze wieże. Z tej okazji chcielibyśmy Wam przybliżyć historię tej inwestycji. Koncepcja wybudowania kompleksu budynków o nazwie World Trade Center zrodziła się już w latach 30. ubiegłego wieku. Jednym z ojców tego przedsięwzięcia był miliarder David Rockefeller. Budowla miała stać się nowojorskim centrum handlu. Jednak rozpoczęcie budowy nie odbyło się bez sprzeciwu. Głównym opozycjonistą budowy nowego centrum biznesowego był Lawrence Wien, właściciel najwyższego wówczas wieżowca w Nowym Jorku Empire State Building. Argumentował on, że dwie wieże będą niestabilne na dużych wysokościach i niebezpieczne w przypadku kolizji z samolotem lub wybuchnięciem pożaru. Budowa rozpoczęła się 5 sierpnia 1966 roku. Zaangażowanych w nią było ponad 10 tysięcy pracowników, w wyniku wypadków przy pracy życie straciło ponad 50 z nich. Należy pamiętać, że Twin Towers to jedynie część całości, na którą składało się w sumie aż 7 budynków, 3 biurowców, hotel Marriott oraz 47-piętrowy WTC 7. Całkowita powierzchnia biurowa kompleksu przekraczała 1 000 000 metrów kwadratowych. Autorem projektu budynków był amerykański architekt o japońskich korzeniach Minoru Yamasaki. Początkowo wieże miały mieć zaledwie 80 pięter. Ostatecznie jednak każda z nich miała po 110 poziomów. Północna wieża mierzyła 417, a południowa 415 metrów, co za tym idzie przewyższyły one Empire State Building, które do czasu ich wybudowania były najwyższym budynkiem Nowego Jorku. Północna wieża wraz z wieńczącym ją masztem telewizyjnym mierzyła 527 metrów, do dnia zniszczenia obiektu była najwyższym na świecie punktem anteny zainstalowanej w budynku. Był to obiekt o bardzo dużej wysokości, wymagał zatem zastosowania przy jego tworzeniu najnowocześniejszych technologii. Jedną z nich było wykorzystanie ściany szczelinowej, aby piwnice budynku nie zostały zalane przez rzekę Hudson. Metoda ta polega na wypełnieniu betonem wąskoprzestrzennego wykopu, najczęściej 60 do 80 cm szerokości, w którym uprzednio umieszczono zbrojenie. Podczas pogłębiania wykopu oraz w trakcie betonowania wewnątrz wykopu pozostaje zawiesina bentonitowa stabilizująca krawędzie zewnętrzne. Podawany beton od dna wykopu stopniowo wypiera bentonit.
Gdyby ściana szczelinowa nie przetrwała zamachu, mogłoby dojść do zalania całego systemu metra, co znacznie zwiększyłoby liczbę ofiar. To właśnie metro zainspirowało inżynierów do stworzenia innowacyjnego systemu wind w wieżowcach. Zamiast budować wystarczającą liczbę wind, aby przenieść wszystkich z parteru do miejsca docelowego, postanowili podzielić budynek na trzy strefy, gdzie każda została wyposażona w windę ekspresową. Ludzie dostawali się w szybki sposób do jednej z trzech stref, a następnie jeździli lokalnymi windami, aby dostać się na żądane piętro. Dzięki temu zabiegowi budynek mógł zachować więcej powierzchni biurowej, a zatem zwiększyć potencjał przychodowy dla inwestora. Rzuty obu wież stanowiły kwadraty o boku 63,5 metra. Kolejną innowacją było zastosowanie konstrukcji powłokowej. Oznacza to, że konstrukcja nośna mieściła się w ścianach zewnętrznych, gdzie gęsty układ słupów oraz rygli tworzy sztywną na działanie sił poziomych powłokę. Główną zaletą takiej konstrukcji jest jej stabilność. Łącznie wznoszenie wież zajęło aż 8 lat. Oficjalnie zakończyło się 4 kwietnia 1973 roku. Budowa World Trade Center pochłonęła aż 200 tysięcy ton stali. Cała naziemna część powstała głównie z tego budulca, tylko w niewielkim stopniu z betonu i ponad 900 tysięcy litrów farby. Monumentalna budowla bez wątpienia budziła respekt większości obserwatorów nowojorskiego krajobrazu. Na przestrzeni lat Światowe Centrum Handlu dotknięte zostało trzema poważnymi incydentami. 13 lutego 1975 roku w wyniku zapłonu izolacji kabli telefonicznych w budynku wybuchł pożar. Z 11 piętra ogień rozprzestrzenił się i ogarnął piętra od 9 do 14. W tamtym czasie budynek nie posiadał odpowiednich przeciwpożarowych instalacji, ale na szczęście w wypadku tym nikt nie poniósł śmierci. Niektórzy wydarzenie to uznają za celowy zamach nieznanego sprawcy. Kolejną bolesną kartę w historii World Trade Center stanowi zamach, który miał miejsce 26 lutego 1993 roku. Pod północną wieżę podłożona została ciężarówka zawierająca 700 kg ładunku wybuchowego. Zdaniem FBI był to azotan mocznika. W zamiarze zamachowców leżało doszczętne zniszczenie budynku, jednak bomba nie zdołała rozerwać stalowej konstrukcji. Wydarzenie odebrało życie 6 osobom, a 1000 zostało rannych. Sprawcami byli islamscy ekstremiści. Od czasu tej tragedii postanowiono usprawnić przepisy dotyczące bezpieczeństwa pracowników poprzez powołanie sztabu kryzysowego i szkolenia oraz przeprowadzenie próbnych ewakuacji.
Tragiczna seria zamachów z 11 września 2001 roku była wydarzeniem przełomowym dla całego ówczesnego świata. Zamachowcy Al-Kaidy przejęli 4 samoloty pasażerskie, jeden zderzył się z budynkiem Pentagonu, dwa z nich rozbiły się o Twin Towers. Uderzenie dotkliwie uszkodziło konstrukcję na tyle poważnie, że po upływie kilkudziesięciu minut doszło do zawalenia się budynku. O godzinie 9:59 runęła wieża południowa, a o godzinie 10:28 z powierzchni ziemi zniknęła wieża północna. Jednak nie każdy uwierzył, że to był zamach terrorystyczny. Zwolennicy teorii spiskowej twierdzą, że ogień nie mógł wywołać takiej katastrofy. Zwłaszcza WTC-7 był zaskoczeniem, ponieważ nigdy wcześniej tego rodzaju budynek nie runął w wyniku pożaru i uznawano to za niemożliwe. Zdaniem specjalistów temperatura w miejscach uderzenia samolotów osiągała 1000 do 1500 stopni Celsjusza. Według badań konstrukcje stalowych słupów wytrzymywały temperaturę rzędu 400 stopni w ciągu 4 godzin. W miejscu uderzenia samolotów w wyniku bardzo wysokiej temperatury nastąpiło uplastycznienie konstrukcji stalowej, co dało początek katastrofie wież. W 2002 roku ogłoszono konkurs projektu nowego budynku World Trade Center. W lutym 2003 roku spośród tysięcy ogłoszeń wyłoniono projekt 4 wieżowców. Nowy kompleks obejmuje wieżowce, pomnik oraz muzeum. One World Trade Center, zwany też Freedom Tower, to pierwszy wieżowiec wybudowany w miejscu dawnego WTC. Został oddany do użytku w 2014 roku. Mierzy 1776 stóp, jest to nawiązanie do daty ogłoszenia Deklaracji Niepodległości Stanów Zjednoczonych. Aktualnie jest najwyższym budynkiem w USA, zajmuje szóste miejsce spośród najwyższych budynków na świecie. Z perspektywy lat naznaczonych przez tragedię, potęga wzniesiona na gruzach dawnego kompleksu nabiera symbolicznego wymiaru.